Po mojej lewej! Franio! Po mojej prawej! Franio! Zapraszam do face to face'a.
Nie było. Ja mówię, że ISO wyjebał. Ej, co ona zrobiła?
Jeszcze nie jest walka oficjalna, nie jest walka oficjalna.
Patrzcie, co się dzieje.
Bez takiej.
Poproszę na bok, tak? Na bok poproszę. Mega ekskluzywnego baru i teraz mówię totalnie poważnie. Nie wiem, co z tą wódką zrobię.
I ty chcesz z tym wejść?
Schowam to za oponą. Chodź. Chodź ze mną. Chowam to za oponą.
Czekaj. A, wyprostuj się.
Zamknij pizdę. Co?
Co ty mówisz, kurwa, do mnie?
Nie do ciebie, nie do ciebie. Chodź.
Do którego?
Tydyryta, tydyryta, cóż to była za kobieta, wczoraj jeszcze klochy darła, dzisiaj wzięła i umarła.
Tylko tyle? Naprawdę? No dobra. Ale to była...
Marta, Marta!
Ej, żeby za dużo i nie ogarnęło za dużo chłopaków, bo wtedy będzie chuj.
Marta, Marta!
Nie, już nie starczy.
O ja cię! Dzień dobry! Kojarzę cię!
O!
O kurwa, kojarzę cię, siemano!
Siema, Fabian!
Nie, na tyle, tylko patrzyłem, że co ty tu robisz? Spierdalam dalej, nie, ja do domu.
Fabian!
No jak już? Jak myślisz?
Co?
Wziąć to czy...
No weź. A masz zakrętkę?
Czekaj, zobaczymy, jak to będzie.
A nie masz zakrętki?
Nie no, nie mam, ale tylko zobaczymy.
O, ale ładny wieczór. Jaki piękny wieczór, kurwa.
Ale piękny wieczór. Ja pierdolę, ale piękny wieczór.
Kontra Franio! Face to face! Po mojej lewej! Franio! Po mojej prawej! Franio! Zapraszam do face to face'a.
O, widać, że nie trenuje, widać, że nie trenuje!
Jest nienawiść, jest nienawiść!
Nie, nie bijcie się, spokojnie!
Jest, spokój, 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 spokój!
Spokój, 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 kurwa!
Nie, ochrona, ochrona, ochrona! Przesadzacie, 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 panowie! Stop, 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 panowie!
Bijcie pionę na
Nie, kulturalnie! Jeszcze nie jest walka oficjalna, nie jest walka bez takiej!
Patrzcie, co się dzieje.
Poproszę na bok, tak? Na bok poproszę.
Dobra, ej, to jest, kurwa. Ogarnąć tą laskę, kurwa.
Kurwa, szukasz zastępstwa Lizy, nie.
Nie, kurwa. Powiedz mi ciekawości, kurwa, no nie.
Because he's No mówię, nad Wisłą, no.
Jak na Wisłą?
Wiesz co, kurwa, pokazywałem jej, zaimponowałem jej, I impressed her, with my teledysk with password. <laughs> Od cake'a, I was making that. Widziałeś to?
Nie umrze odklejką. Nie umrze, kurwa, że... <laughs> Czaisz. On jej
Ale widziałeś teledysk?